W pierwszym roku wspólnego funkcjonowania Bielska i Białej w ramach jednego organizmu miejskiego realizowano w mieście kilka propagandowych inwestycji, które miały pokazać siłę socjalistycznego państwa. Zgodnie z planem operacyjnym na rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy w mieście realizowano budowę dwóch osiedli mieszkaniowych: Bielsko jeden, ulica Piastowska i osiedle, i Bielsko dwa przy ulicy Piastowskiej i Sobieskiego.
Na osiedlu Bielsko jeden planowano wybudowanie czterech budynków, w których miały powstać dwadzieścia cztery mieszkania, w sumie sześćdziesiąt cztery izby.
Program rzeczowy osiedla Bielsko dwa przewidywał powstanie siedmiu budynków mieszkalnych w stanie wykończeniowym z pięćdziesięcioma ośmioma mieszkaniami, w sumie sto sześćdziesiąt pięć izb, oraz kilka budynków w stanie surowym z osiemdziesięcioma siedmioma izbami. Oficjalnie były to zakładowe osiedla robotnicze, czyli zory. Przebieg prac obrazuje cytat z protokołu sesji Miejskiej Rady Narodowej siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Przy budowie osiedli robotniczych komisja stwierdza zbyt powolne tempo w wykonywaniu robót budowlanych, niewłaściwe projektowanie obiektów w oderwaniu od całości architektonicznej środowiska, w jakim zostają umiejscowione osiedla. Na lutowej sesji obywatel Kruczek użył wobec zakładowych osiedli robotniczych nazwy Kurniki. Nazwa się przyjęła, zwłaszcza że również Miejska Komisja Budownictwa w swoim sprawozdaniu dosyć krytycznie odniosła się do standardów zastosowanych przy budowie nowych osiedli.
Powstające bloki do luksusowych nie należały. Mieszkania były małe i miały w większości ciemną kuchnię bez okien. Z jednej pralni i suszarni miało korzystać czterdzieści pięć rodzin.
Nadto brak szczegółowych planów zabudowy, niwelacji terenu, przekroi dróg, rozpracowania ujęcia wód powierzchniowych, nawiązania do otaczającej zabudowy sprawia, że projektodawcy wykonują swe plany bez zupełnej znajomości miasta. Nieliczenie się z władzami terenowymi, pomimo zatwierdzonych projektów przez P K P G, jest co najmniej niewłaściwe, konstatowała komisja.
Ze względu na znikomy postęp prac budowlanych, powstanie nowych mieszkań nazwano akcją żółwiowców.
Jednak w marcu informowano, że już na dniach dojdzie do oddania pierwszych czterech domów. Na kwietniowej sesji Miejskiej Rady Narodowej ustalono, że kierownik Darmoliński po rozdzielnik i klucze pojedzie do Wojewódzkiej Rady Narodowej w Katowicach. Radny Antoni Łącki, ciesząc się z nowych mieszkań, zwrócił uwagę, że obok domów nie ma żadnej infrastruktury i że wszyscy grzęzną w błocie. Zaś w przeznaczonych do oddania mieszkaniach są liczne usterki. Na przykład w osiedlu ZOR numer jeden w łazienkach nie ma wanien, centralne ogrzewanie nie działa, a stolarka okienna w trzydziestu procentach nie spełnia wymagań.
Ostatecznie radni stwierdzili, że zauważone usterki nie zagrażają życiu człowieka i pierwszego maja można do mieszkań wprowadzić robotników. Zaś wykonawca osiedla stwierdził, że on odpowiada za ilość, a nie za jakość wykonywanych robót.
Przyjęto więc do wiadomości pięć negatywnych ocen poszczególnych inwestycji i temat zamknięto, podkreślając, że
Rząd Polski Ludowej w trosce o poprawę bytu klasy robotniczej łoży olbrzymie sumy na budownictwo mieszkaniowe i ośrodków kultury służących jedynie klasie robotniczej i wzywa, by sprawą zająć się szybko i po bolszewicku.
jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, zajrzyj do nowej książki Jacka Kachla Był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy.